Siemaneczko, ja jestem Mat1k i zapraszam na kolejny odcinek Platynowych Wojaży. Będziemy sobie dzisiaj grali z Syndrą na midzie, będziemy grali na Lissandrę. Moim zdaniem matchup dość spoko, poza tym, że, Syndra, że Lissandra może się zultować i tym samym yy, zniszczyć mojego ulta, ale poza tym to wydaje mi się, że mam przewagę nawet w tym matchupie. W dżungli mamy Sylasa na Jaxa. Jax może wygrać tą dżunglę, chociaż Sylas jest głupią postacią, jest bardzo mocny. Chociaż Renekton jeszcze nie dołączył do gierki, a szkoda, a może jest A F K? Nie no, jest A F K, powinien być. Powinien zagrać. Na bocie jest Vayne Zyra kontra Veigar Kai'Sa. W sumie to moim zdaniem Zyra z Vayne są mocniejsi, głównie przez to, że Zyra robi o wiele lepszą presję niż Kai'Sa i Veigar razem wzięci na midzie. Znaczy na, na bocie, przepraszam. No i na topie Renekton na Yoricka. No ja na Yoricka ogólnie nie lubię grać, ale Renekton jest mocną postacią. Zwłaszcza teraz jak są te zmiany na Botrka, na Blade of the Ruined King, to jest serio mocny. I wydaje mi się, że Renekton będzie górą w tym matchupie. W sensie Yorick prawdopodobnie będzie puszował tego topa chamsko do, do końca gry. Ale jeżeli Renekton się nafiduje za, zawczasu, to, to bez problemu będzie w stanie wykarować nawet gierkę. No tutaj na razie to pierwsze poziomy, to będziemy sobie może na trójce coś agresywniej zagramy. Lissandra nas może obijać z tego właśnie swojego Q. Ale po tej zmianie pasywki, bo kiedyś Lissandra miała taką pasywkę, że co tam bodajże piętnaście sekund yy, miała darmowego skilla. W sensie jej skill nie kosztował many. Więc to było, to było wtedy na linii było mocniejsze, natomiast ta nowa pasywka w fightach jest totalnie kozacka. No Sylas, nic tu po tobie, raczej tutaj ci się nic nie uda zrobić. Ja mogę sprokować Electrocuta. Fajnie mi się tutaj udało to zrobić. Za niedługo powinienem się spodziewać Jaxa na midzie. Prawdopodobnie z dolnej strony. Oj. Dobra, mamy trzeci poziom. Możemy coś sobie zagrać agresywniej.
Na razie i tak puszujemy. O, First Blood dla Renektona, świetnie. Wydaje mi się, że Jax może być gdzieś w okolicach bota teraz. Albo po prostu będzie grał pasywnie dżunglę. Jest też taki sposób na grę Jaxem jak najbardziej poprawny. Aj, nie dobiłem. Dobra, <laughs> jednak mój game, game sense już jest trochę przedawniony i Jax był na topie, a nie na bocie. My sobie możemy teraz próbować połkować tą Lissandrę trochę. Dobra, zbiłem ją dość mocno. Za osiem sekund. Jax, tak, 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 wiem, wiem, wiem. Dobra, gram bardzo pasywnie. Lissandra teraz wyszła przed miniony, co znaczy, że Jax tutaj jest. No ale nic z tym nie zrobią. My tu możemy tego Jaxa nawet zabić. Sylas, zareaguj proszę. Mamy go. Super. A też zepsułem, bo Lissandra nie wiedziała, że ja ją widzę. Renekton zginął. Już drugi raz na tym topie. O. Aha, no tak, w sumie dostał ganka. Nam tutaj fajnie się to ułożyło dla Sylasa w sumie, że udało nam się złapać. A, jest! Kanon uratowany. Fajnie się to ułożyło dla Sylasa, że się nam udało złapać tego Jaxa. Fajnie, że ten Jax tak zagrał agresywnie. Wiedząc, że ja mogę zejść z mida. Dobra, ja mi brakuje sto gold do Lost Chaptera. Po prostu postaram się teraz wyfarmić tą falę. Ja już nie mam many, więc ciężej mi się teraz będzie creepowało. Level up mam za dość długi okres czasu. Więc po prostu sobie sfarmię tą falę, nawet nie wiem, czy ją spuszuję. Za bardzo nie mam jak i będę się próbował wycofać do bazy. Dobra, ja uciekam. Lissandra niech sobie tu puszuje, w dupie to mam w sumie. I tak raczej plate'a nie weźmie. Teraz jest kanon, a ja będę miał ten Lost Chapter. Nie powinno się tak ogólnie robić, powinno się zostawać i cofać, jak linia się tylko spuszuje. Ale niestety, no musiałem, musiałem, zostało to na mnie wymuszone przez brak many. Teraz już trochę, no stracę kanona w sumie. Trochę lipa. Ale teraz już te problemy z maną będą, będą raczej zażegnane, bo mam tego Lost Chaptera, co mi bardzo pomoże. Na bocie jest kill na Veigarze, super Zyra, o to chodzi. Zyra solo killa zrobiła. To właśnie mówiłem o tej presji. S S Lissandra jest, ona się na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wycofała, ale uważajcie, moi drodzy.
Dobra, ja tam schodzę. Schodzę, tam mam szóstkę. Oni sobie tu ich pozabijają, powybijają ich jak kaczki, elegancko. Aj, close. No już nie będziemy gonić. Lissandra tu gdzieś powinna być za niedługo. Dam warda tak. Dobra, przyszła po prostu na mida. Ma to samo co ja. Dobra, nie trafiłem, mój błąd. Veigar już poszedł na topa, czyli Veigar troluje, no dobrze. Nie żebym jakoś narzekał z tego powodu, aczkolwiek nie fajnie. Nie fajnie to wpłynie na rozgrywkę. W sensie trolling, no to też nie jest taki trolling, po prostu uznał, że gra na topie, na bocie nie ma sensu, no to poszedł na, na topa, ale wywrócił się. O Jezus, co się dzieje z tymi moimi? Oj, oj, kłopoty, kłopoty moje. Dobra. Kłopoty też. Sfleszowałem na wszelki wypadek, żeby, żebym nie został trafiony z Q Lissandry. Nie chciałem zrobić killa za killa. Nie opłaciłoby mi się to w żaden sposób. Teraz przepcham tego, tego mida. No ja, ci, ja wam nie pomogę, ja mam dwieście H P mi się. Chociaż nie no, zajdę tam, może się coś uda. Nie no, nie ma nawet takiej opcji, żeby się udało. Dobra, cofamy się. Lissandra się zdziwiła. Shit on me by pressing R. No, no cóż, cóż misiu, no. Tak działa ta postać niestety, no co ci poradzę. Kupimy sobie tutaj jakiś utility. Oj, Sylas trochę chyba przesadził. Bez sensu sobie ukradł tą Erkę Jaxa. Dobra, <laughs> przeżył. Chociaż, a nie, Flash Jaxa. Nimbus Cloak też zadziałał. Shiton, no. Po użyciu wszystkiego na nim, dwóch fleszy i tak dalej, no to niezły shiton. No teraz możemy grać agresywnie, co prawda jeszcze nie mam erki, więc po prostu będę się skupiał na puszowaniu. Ała. W sumie ta Lissandra mnie tak nie boli. Lissandra teraz już trochę odeszła do lamusa, szczerze mówiąc. Ogólnie to Lissandrą się powinno grać pod yy, Aftershocka, a nie Electrocuta.
Jest to na pewno lepsze rozwiązanie dla tej postaci. No mi z farmą idzie całkiem nieźle. Yorick schodzi na mida. Nie wiem po co w sumie. Nie wiem, co on tu chciał zrobić, wiedząc, że przeszedł przez yy, Scuttlera. Nie wiem, czy tam jest, nie pamiętam, czy moje Q daje wizję, czy nie. Chyba nie. S S Lissandra, ona może jest tutaj, będzie chyba schodziła na bota. Ta. Ale ona nie zejdzie na tego bota, bo jej na to nie pozwolę. Dobra, jest S S. Może jej jednak pozwolę. Idę tam w ich stronę tego topa. No dobra, on zginie od Ignite'a, misiu, skończmy to. A nie zginął od Ignite'a, jakim cudem? Dobra, Renekton sobie go tam zabije. Sylas ma już trzy tysiące dwieście czterdzieści takedownów. Damn, to, to jest dużo. Dla porównania ja mam tych takedownów sześćdziesiąt osiem na Syndrze. Znaczy ja też jestem typem, typem osoby, który nie gra jedną postacią. Nudzi mnie to strasznie. Miałem takie okresy w swoim życiu oczywiście, jak najbardziej. Jak grindowałem strasznie L P, to grało się tyle, tylko Dianą albo tylko Sejuani. Miałem też okres, że tylko Threshem grałem. Dobra, mam na Ludena, ale kurczę, chciałbym też sobie nazbierać na buciki. Dobra, zestunujemy Lissandrę. Zabiję Sylas, proszę cię. Dasz radę, dasz radę, super. Zuch chłopak. Just kill me. No to zrobione. Nie wiem, gdzie jest ich bot. Pewnie może przyjść na mida. Ale kim bym był? Gdyby... A nie, dobra, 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 nieważne. Przecież ten Veigar troluje, zapomniałem. Ja się po prostu wycofam tutaj. Myślę, że mogę to bezpiecznie zrobić. Bo Jax dopiero wstał. We gonna F F this. No szkoda, jak to Z F F-ujecie. Bardzo fajnie mi się gra ten meczek. Dobra, teraz tak. Co kupujemy na Magic Penetration? Czy oni mają heal'e? Not really. Więc będziemy składać sobie chyba Void Staff. Chyba Void Staff poleci w tym meczu. Nie mają heali. Procentowy Magic Resist zawsze spoko. Oni na razie jeszcze tego M R S-a nie składają, ale na pewno ktoś musi złożyć, bo mają w dru-, mamy w drużynie i Sylasa, i Zyrę, i mnie. Więc procentowy M R S-ik tutaj jak najbardziej jest ok. Dobra, no ja już troszkę zadaję.
Za cztery sekundy mam E i nie mam R-ki. Dlaczego to nie zestunowało? Ktoś mi powie? Pewnie moje E się skastowało przed Q. Dlatego. O, jak to nie trafiło. O proszę. A to ciekawe, tutaj się rzeczy dzieją. Jest pan Veigar na midzie. Ta Lissandra jest strasznie toksyczna. Ha! Nie zauważyłem tego stopwatcha, ale incik z mojej strony. Szkoda, że to tak się sta- stało. Dobra, sprzedamy w cholerę tego Dorana i sobie kupimy buty. Nie powinno się sprzedawać Dorana jeszcze tak, Erion w sumie daje dużo fajnych statystyk, ale... Ale no buty to buty. One też mi dużo dadzą. Magic Penetration jest zawsze spoko. Uff, ale tutaj została zjedzona ta... Ta Kai'Sa. O, mocna, mocna różnica w drużynkach tutaj jest. Aj, Vayne jakby skastowała hita jeszcze po tym kondemnie, to by zabiła tego Jaxa. Niestety chyba jej się zanulował autoatak czy coś. S S jest Jax, ale on miał low H P. S S jest też Lissandra. Ale nie wiem, czy ona będzie gdzieś schodzić, czy nie. Ona już i tak jest tak stiltowana, że to pewnie dla niej nie ma większego znaczenia. Zaraz pewnie pójdzie A F K. Taki typ gracza. Dobra, jednak Lissandra nie poszła A F K, tylko poszła na bota, chciała zroamować. Wyszło jak zawsze. Tego Yoricka, panie Renek, to nie! Halo, budzimy się ze snu. My tutaj tego Yoricka mogliśmy zabić na spokojnie, jakbyś zszedł. No teraz oni mają wizję i wiedzą, że ja będę szedł, więc to nie ma sensu. S S. Skoluje zawczasu. Yorick, co ty tu chciałeś zrobić? Dobra, bierzemy turet, nam idzie po prostu. Jax zginął, Lissandry się nie boję jakoś za szczególnie. Yoricka tym bardziej. Dobra, Yorick sobie zginął. Ho! Ta Zyra prawie wysolowała no one shota Lissandrę. To ciekawe. Dobra, po prostu pchamy mida. O proszę. Żegnam.
Lissandra tam ładnie zgrifowała, w ogóle nie wiem, czy widzieliście, zultowała samą siebie. Ja tutaj muszę dużego muszę zabrać niestety, no. No, my sobie tu po prostu puszniemy. I tyle. Nie ma co szaleć. Secure the easy win. No, Sylas na przykład nie wiem, co zrobił. Postanowił oddać przeciwnikom siedemset golda. O, dziękuję za heala. Fajna, szybka gierka tutaj. No niestety ten Veigar troszkę intował. Jest zero sześć w sumie intował, a i tak ma mniej deadów niż Jax. To jest ciekawy e- ewenement. Uff. O, Lissandra se zużyła R. O, fuck. Ten Jax jednak dalej próbuje. Dobra, ja się totalnie rozkojarzyłem. Już sobie myślałem o tym napisie Victory. I widzicie, jak to się wszystko kończy. Niestety w Lidze Legend trzeba być skupionym do ostatniej chwili. Bo mogą się takie kwiatki właśnie wydarzyć. Weźmy Drake'a na spokojnie. Zgrupujmy się w piąteczkę albo w czwóreczkę i Renekton na topa. A my sobie potem pójdziemy. Na midzie mamy super miniony, więc nie ma sensu na nim siedzieć. Turret na bocie tutaj jest podbierany przez minionki. No ale nie, nie weźmy się niestety. Mi brakuje trzysta golda do Void Staffa. Trochę unlucky. Na pewno nie będziemy tego czekać. W ogóle mam najlepszy vision score w drużynie. Proszę bardzo. Wzorowy midlaner, jakby tylko jeszcze nie intował, to by było idealnie. Dobra, no mówiłem, że nie ma sensu siedzieć na midzie, ale moja drużyna chyba uważa co innego, więc ja po prostu do nich dołączę. Czasami tak już jest. Mówi się, kurczę, trudno. Yy, no my po prostu możemy. Oj, nie trafiłem. Jest asysta, jest też turret shot. Nawet dwa, what the fuck? Okej.
O, jeszcze prawie się wywróciłem. No gdzie są jacyś przeciwnicy? Czemu tu nikt nie podchodzi? Halo. A zaraz tak, tak mówię, a pewnie zaraz zginę. Uff. Jej! Udało mi się podkraść killa. Jeszcze na koniec. Fajnie, no teraz to już chyba będzie final push. A rzuciłem Fiorika ulta, my bad. Serio? Dobra, kończmy tą gierkę. No cóż, my będziemy kończyć. Mam nadzieję, że skończymy. Tak jest, dobra. No to tak więc na tyle w tym odcinku. Krótka, szybka i przyjemna gierka. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.